<laughs> Dzień dobry, świat cały czas zamarznięty i tak będzie jeszcze przez parę dni. Witam Was w dniu finałów Mistrzostw Świata. Jeżeli ktoś z Was nie wie, no bo wiem, że część bojkotuje pewnie słusznie ten mundial, to trwają Mistrzostwa Świata i dzisiaj jest finał Francja-Argentyna. Osobiście kibicuję Argentynie, dlatego że byłoby to takie fajne zamknięcie kariery Messiego, że po prostu, żeby jeszcze Mistrzostwa Świata zdobył i chyba możemy go uznać za najlepszego piłkarza w historii. Chociaż z całą pewnością nie najbardziej inteligentnego i oczytanego. Ostatnio gdzieś jakiś wywiad mi wyskoczył z nim, który mówił do jakiegoś drugiego gościa Kemira Bobo, czyli co patrzysz głupku, jakiegoś z Holandii po meczu z Holandią. No i rozumiem hiszpański teraz, kiedyś nie rozumiałem, więc jak słyszę, jak on mówi, to po prostu wiecie, o co chodzi. No bardzo, bardzo prosty człowiek, który ma to szczęście, że umie grać w piłkę, robi to doskonale i lubię patrzeć na to, jak gra. Naprawdę ma takie wyczucie, coś pięknego. Także jestem z Argentyną, a Igna nie, Igna jest za Francją. A dlaczego? No wiecie, w Ameryce Południowej Argentyńczycy mają taką opinię. Zresztą może wam powiem dowcip najpierw. Jak zrobić najlepszy biznes? Kupić Argentyńczyka za tyle, ile jest wart i sprzedać go za tyle, na ile się ceni. Traktujcie to z przymrużeniem oka, jeżeli ktoś tutaj związany z Argentyną jest pochodzenia argentyńskiego i tak dalej. Ale chodzi o to, że Argentyńczycy mają taką opinię w Ameryce Południowej, że się uważają za lepszych od innych trochę. No i Igna mówi, że jeżeli oni wygrają, to już po prostu będzie koniec, to już ich ego będzie w kosmosie. Pod pierwszym odcinkiem tej krótkiej miniserii z podróży motorkiem, a raczej skuterem po Palawanie, poprosiliście, żebym wam opowiedział historię, o której kiedyś wspominałem. Jest to historia z Naddniestrza i opowiem ją przed kolejnym odcinkiem. Ogólnie coś chciałbym stąd na bieżąco dogrywać do tych filmów z Palawanu, także jeżeli macie jakieś pytania, no to zadawajcie w komentarzach i się pewnie do jakichś kilku odniosę. Natomiast zanim się przeniesiemy na gorące Filipiny, to jeszcze raz przypomnę, chyba już ostatni, o tym, że mamy bransoletki z Ugandy i są one w promocji 30%, jeżeli kupicie 3 lub więcej, lub 20%, jeżeli kupicie 2. Jest ostatni dzwonek na to, żeby komuś je podarować w prezencie. Już kilku modeli nie ma, prawdopodobnie wyprzedadzą się w ciągu kilku dni, zatem gorąco zapraszam do zakupów. A teraz Filipiny.
No siemanko, witam was. Dzisiaj mamy przepiękny, słoneczny dzień. Spójrzcie zresztą sami, jak wygląda niebo. Odrobina chmur, ale od rana piecze słońce. A ja jestem już spakowany do dalszej podróży. Zestaw taki jak poprzednio, wzbogacony dodatkowo o tę kurtkę, taką narzutę wodoodporną, lepszą od takiej zwykłej kurtałki, bo przez to praktycznie jak pada deszcz, to nie zmokniesz, to znaczy dzięki temu. Standardowo drybag, czyli worek taki wodoodporny, w którym mam rzeczy, żeby nie zmokły, takie rzeczy, które muszą być pod ręką, właśnie takie jak GoPro i różne inne. I nastąpiła pewna zmiana, to jest stary kask, no name dziadowski, który się do niczego nie nadawał. Zostawię go tutaj w zaprzyjaźnionym miejscu, gdzie właśnie zaraz będę jadł śniadanie. A kupiłem porządniejszy kask, może nie jest to jakiś top, ale jest to poliwęglan.
Widzowie mnie opieprzyli i powiedzieli, że tamten plastikowy kask, jak się wywalisz, to jedyne co się stanie, to on się rozwali i może ci wejść kawałek jeszcze w głowę tego plastiku. Więc uznałem, że na bezpieczeństwie nie ma co oszczędzać i kupiłem właśnie ten kask. Jedyny minus i problem taki z nim związany, że mrówki weszły do niego do środka i godzinę mi zajęło wyciąganie tych mrówek. Musiałem trzepać takie małe, czerwone, upierdliwe mrówki, ale już ich nie mam, także będę z nim jechał. Na razie przyjechałem jeszcze z tym drugim na śniadanie. Co do tego kasku, to nie jest to jakiś top, ale jest to poliwęglan. Wczytywałem się, nawet w Polsce ma dobre opinie. Także spoko, no myślę, że jestem bezpieczniejszy. Wiecie, na zdrowiu nie ma co oszczędzać. A mówię, że na zdrowiu nie ma co oszczędzać, dlatego że ten kask kosztował więcej niż wynajem tego motocykla, tego skuterka na miesiąc. Kask kosztował 4800 peso, czyli tyle co teraz napisałem na dole, a wynajem motocykla 4000 peso, czyli tyle co teraz napisałem na dole. Ale ten motocykl był tani chyba nie bez powodu, dlatego że wczoraj miałem kolejny problem. Ale jak to mówiła moja pochodząca ze wschodu babcia, tanie mięso psi jedzą i coś w tym jest. Dlatego, że ten skuterek za 4000 peso, miałem z nim problemy. Już wczoraj miałem ruszyć w podróż z Puerto Princesa, bo był piękny, słoneczny dzień, tak jak dzisiaj, a nawet praktycznie bez chmur, ale nie odpalił skubaniec. Co się okazuje? Poszedł akumulator i to jeszcze byłoby do przejścia, ale ta nóżka od odpalania go z kopa, jak się wcisnęło na dół, to ona nie wracała, więc musiałem wziąć kamień i uderzać nią, żeby wracała do góry. No i tak za 10. razem go odpaliłem, zawiozłem do serwisu, no i musiałem kupić akumulator. Dobra, idę na śniadanie. Już jest późno chyba. Tak, już jest 12:11. Trasa na dzisiaj to co prawda tylko 95 km, czyli godzina 22 minuty. No powiedzmy skuterkiem z zatrzymywaniem się 2-3 godziny. No ale wiadomo, lepiej wyjechać wcześniej, bo z reguły tutaj jest tak, że pada po południu, więc raczej będzie słonecznie wcześniej, a później może się zrobić pochmurno i nawet padać. Jem więc śniadanie i ruszam. Dobra, wydobyłem drugą kamerkę. Skomplikowane jest życie vlogera. A zwłaszcza skomplikowane jest życie vlogera, który prowadzi kanał bez planu i który hołduje tej idei. <laughs> A to dlatego, że źle trochę zaplanowałem. Mianowicie mam bagaże na motocyklu, więc każde tankowanie powoduje, że trzeba je ściągnąć, żeby można było otworzyć siedzenie, bo jest to skuter i tam jest bak. A mam tak jeszcze no 20% powiedzmy mniej więcej baku. W związku z czym tankowanie za jakiś czas jest nieuniknione, ale spoko, w sumie nie spieszę się, gdzieś zatankuję z butelek po prostu tych, co sprzedają, nie musi to być stacja benzynowa.
Wolę jak najdalej zajechać, zatankować sobie na spokojnie i przedłużyć ten moment, kiedy nie muszę tego ściągać. Jestem na maksa podekscytowany, dlatego że po raz pierwszy w życiu jadę na południe od Puerto Princesa, do południowej części Palawanu. Ogólnie tam się turyści raczej nie zapuszczają, niektórzy tak, ale przeciętny człowiek, przeciętny turysta na Palawanie jedzie do Puerto Princesa i później uderza na północ. El Nido, Port Barton, Coron. Południowy Palawan i zwłaszcza Balabac, czyli wysepka, która jest między Palawanem a Malezją, są słabo uczęszczane. Spróbuję dostać się do Balabaku, zobaczymy, czy się to uda. Póki co najważniejsze, że pogoda dopisuje. Piękne słoneczko. Do tego stopnia piękne słoneczko, że będę musiał zaraz zarzucić kurtałę. Co by się nie spalić przesadnie. Okej, jadę. Jak coś będzie ciekawego, to się zatrzymam. A, właśnie jeszcze. Czytałem, że w okolicy Narra nie ma za bardzo nic ciekawego, więc możliwe, że dzisiaj polecę prosto do Brooks Point. To jest kolejna miejscowość, ale zobaczymy, jak z czasem, siłami i wszystkim będzie.
No, za bardzo mnie nie widać w tym lustrze, w każdym razie mam na sobie kurtkę. Jedziemy dalej. No dobra, przyjechałem stamtąd, zatrzymałem się na chwilkę po drugiej stronie jezdni i taki widok wam chciałem pokazać. Taka zatoka jakby. To jest raczej słodka woda, choć mogę się mylić. Tam coś jest na tej wodzie, jakaś przystań dla łodzi, prawdopodobnie coś z rybami, jak to na Filipinach. A tam w tle z tyłu Puerto Princesa i góry, a my jedziemy w prawo.
No dobra, przejechałem kilkadziesiąt kilometrów, jadę w kierunku Narra, na południe od Puerto Princesa i dojechałem do miejsca, gdzie muszę już zatankować, bo paliwko się zbliża do końca i napić. Człowiek strasznie się poci w tej kurtce, w kasku i w tym wszystkim. Przyjechałem na miejsce, gdzie co prawda paliwa nie ma, ale jest typowy filipiński rozpierdol. Zobaczcie.
Tam daleko jest morze, tutaj suszą się ubrania. Tam pies, który sobie siedzi spokojnie w sieci rybackiej. Idziemy dalej. O, światełka zostawiłem włączone, a później będzie płacz, że akumulator wyczerpany. No i tutaj jest sklepik. O, klasyczek. Zdechły kogut sobie leży, to prawdopodobnie po walce. A może to kura? Nie, to chyba kura. W każdym razie nie śmierdzi, więc prawdopodobnie nie zdechł dawno. Czy też nie zdechła. Okej, tak wygląda ten sklepik, ale nikogo tu nie ma. To są takie sklepiki, które ludzie przy domu mają. Można kupić tutaj platany, czyli takie banany do gotowania, wszelkiego rodzaju badziewie różne i też często ludzie tu śpią. No więc w tym syfie totalnym, w tym bałaganiu ludzie śpią, często pilnując takiego sklepiku. No ale tutaj, jak widzimy, nikogo nie ma. Prawdopodobnie jest za gorąco. Filipińczycy o tej godzinie często śpią. No dobra, lecę dalej. Na razie kura, sorry, przykro mi.
Może po drugiej stronie. Kurde, grubo. Mają tylko suszone ryby tu ogólnie. Zresztą widzicie tam sieci, z tyłu jest morze. Wiadomo, że z rybami jest to związane, to co tutaj jest, ale te sklepiki jakby pozamykane. Może tam po prawej stronie widzę, że jest wulkanizacja, to może będą mieli też benzynkę. I'm looking for gas. Gasoline?
Wala po.
Here? No.
Doon po.
Okay, thank you. Chłopiec powiedział, że za rogiem, więc jadę za róg. To wszystko tutaj martwe tak jakby. A, o ten sklepik chodziło. Dobra, wszystko jasne. To jest właśnie to, czyli klasyczek. Benzyna w butelkach. Po Tandałaju w tym przypadku, czasami jest po Coca-Coli, nieważne. No a teraz trzeba ściągnąć to wszystko. Spoko, lubię to. Ściągnięcie tego zajmuje 30 sekund. Idę zapytać, czy to jest sama obsługa z tą benzyną. Na to wygląda. Tu czyjś dom jest. Hello, can I get some gasoline?
70 per liter.
Okay, no problem. So I tank myself and I will pay in a second.
You tank yourself po.
Yes, yes, thank you. Sama obsługa jednak. Więc cyk. A, mogłem lejek wziąć. Kurde, sam się oszukałem. Dobra, aż tak źle nie polałem. Bywało gorzej. Cyk, 1 litr. Dobra, do drugiego bierzemy lejeczek i lejemy jak człowiek cywilizowany. Drugi litr. No i dobra. W sumie użyłem prawie 3 litrów. Raz, dwa i prawie 3. Poprosiłem panią, żeby dała mi wodę i to jest ten problem, który się zdarza. Oni w takich miejscach nie kupują wody. Możesz kupić Sprite albo colę, wody nie mają, no bo nikt tu za wodę nie będzie płacił. Dosyć ubogo tu żyją. Ah, like this, thank you. Is this spring water?
Deep well water.
Ah, okay, okay, thank you very much.
<laughs>
I will pay 200 for all, because I used more than half a liter there.
2.5 liters, 175.
It's more than 2.5, a little bit more.
More than?
I will pay 200, it's okay, no problem. 1, 2. Thank you. Oh, Ate, it's okay, because I used more than 2.5 liter. It's more.
Okay, it's okay.
No problem, no problem. It's okay.
Thank you.
Maybe I can get some more water, please? A little bit more? Yeah. Thank you.
One more.
Yes, thank you. Hello. Pani mi policzyła za 2 litry i pół, no ale tam trochę więcej niż pół zużyłem, więc zapłacę jej zamiast 175 peso, 200 peso, bo się jeszcze napiłem wody. No niech będzie happy. Fuck. Zanim zapakuję to wszystko, to jeszcze wam tylko powiem krótką historyjkę a propos benzyny. Kiedyś płynąłem łodzią po raz pierwszy, tak jak zamarzyłem sobie na małą wysepkę z Siquijor, na małą wysepkę, której nazwy nie pamiętam, w każdym razie. Hello! <laughs> W każdym razie była to mała wysepka na południe od Siquijor, między Siquijor i Mindanao. No i płynęliśmy małą banką, czyli łodzią rybacką i co się dzieje? Popłynęliśmy, tam było fajnie, wracaliśmy i po drodze zabrakło benzyny i pijany kapitan, który był pijany w sztok totalnie, obudził się, obudzili go, żeby zatankował. No i ten zapalił fajka, fajek w gębie i benzyna, nie? Otwiera bak i wlewa benzynę z papierosem w gębie. Ja myślałem, że po prostu szlak mnie tam trafi. Specjalnie poszedłem na dziób łodzi, bo myślałem, że to już w ogóle wystrzeli, że będzie eksplozja. Okazuje się, że nie jest tak łatwo, wbrew pozorom, spowodować eksplozję nalewając benzynę i paląc papierosa. Byłem niemalże pewien, że to się skończy tragicznie, ale nic się na szczęście nie wydarzyło. No w każdym razie pływania z pianymi Filipińczykami nie polecam. Zresztą z jakimikolwiek pianymi ludźmi nie polecam pływać, jeżeli są waszym kapitanem. Jadę dalej. A, jeszcze tylko powiem, że to była część wyprawy, która była moim pierwszym vlogiem kiedykolwiek zrobionym, który pojawił się na kanale Ucieczka do Raju i nazywa się Na tej wyspie czas zatrzymał się 300 lat temu, czy jakoś tak. Tytuł będzie gdzieś tu. Dobra, jednak kurtkę też ściągam. Trudno, troszeczkę się opalę, ale denerwuje mnie to, że się zgrzewam, jak tylko się zatrzymam. Za każdym razem jakoś inaczej mi się to zapakowuje. Czasami mam wrażenie, że to się trzyma, teraz mam wrażenie, że nie za bardzo się trzyma. No ale dobra, mniej więcej, no to u góry nie waży za dużo, więc nie ma problemu. Najważniejsze, że kask jest, że żywy z tego raczej wyjdę. Ej, to w ogóle zobaczcie, jaka obserwacja, to są butelki plastikowe. Nie wiem w jaki sposób, ale w jakiś sposób to tutaj działa. Że opłaca się je zbierać i to jest dobre. Zatrzymałem się na chwilkę, bo tu jest taka malownicza rzeczka. Dzieciaki się chyba po prostu bawią. Ale fajny klimat. Ruszam dalej, bo jeszcze kawałek trasy przede mną. Dojechałem do miejscowości Narra, a właściwie to ją przejechałem i nawet sobie nie zdałem sprawy z tego, kiedy to zrobiłem. Miejscowość jest totalnym zadupiem, nic tu nie ma praktycznie. Widziałem na mapie, że jest tu Jollibee, ale nie mogę go teraz znaleźć, to znaczy nie widziałem go. No i teraz pytanie, co robić? Czy ruszyć dalej, czy nie? Zaraz wam powiem, jak wygląda sytuacja z odległością, jaką mam do pokonania, jeżeli ruszę dalej. No dobra, a więc sytuacja wygląda tak, że mamy teraz godzinę 15:55 i do pokonania mam 100 km. Zachód słońca będzie o 18:20, ale no do 18:40, 50 jeszcze będzie w miarę, że można jechać, coś będzie widać. A w związku z faktem, że tutaj w Narrze? Nie wiem, jak Narra odmienić. W miejscowości Narra w każdym razie nie mam żadnego noclegu, nie mam żadnych znajomych i właściwie nie wiem, gdzie się tu zatrzymać, musiałem szukać. To wolę pocisnąć do przodu, wolę pocisnąć dzisiaj do Brooks Point. Cisnę dalej, poza tym nie lubię się zatrzymywać, lubię trasę, lubię podróż, będę sobie słuchał muzyczki, jechał dalej aż do zachodu słońca i wam to pokażę. A zatrzymałem się w takiej małej restauracyjce, która jest właściwie z kurczakiem Chicken Inasal, to jest taki specyficzny kurczak, coś jak adobo. Jest tu dużo niedrogiego jedzenia, ale w związku z tym, że czas mnie goni, to zamówiłem sobie tylko shake'a i Coca-Cola. Shake jest bardzo dobry, sam cukier, ale to jest to, czego właśnie teraz potrzebuję, bo nie mam czasu czekać na jedzenie. Tylko zamawiam coś, co po prostu ma dużo energii i mnie jakoś tam naje na krótko. Oprócz tego znana nam wszystkim trucizna, logo nie będę pokazywał, bo wiadomo, o co chodzi. I zimna woda. Dobra, decyzja podjęta, jadę dalej, dojadę wieczorem. Ostatecznie. Jedziemy, rumaczku. Mała przerwa na toaletę, właściwie na siku. Tylko chciałem wam pokazać tutaj te góry, które są w tle. Tam jest morze, tam są góry. Tak wygląda właściwie cały Palawan, że z jednej strony jest morze, a z drugiej są z reguły góry. Jest to górzysta wyspa. A ja jadę tam, na południe. Kurde, właśnie się kapnąłem, że ja dzisiaj w ogóle zero kremu, a przecież ten kask nie ma żadnego filtra UV i tak dalej. No ale dobra, mniejsza z tym. Dojechałem do miejsca tak fajnego, tak ładnego, że muszę tu puścić drona. Zobaczcie. Przepiękne. Nie wiem, czy to ryż, czy co to jest, ale zaraz odpalam drona i pokażę to z góry. Spoko, ziomku. Ej! <laughs> Tam ludzie zbierają chyba też ryż. No muszę to pokazać z drona. Już lecę.
No i dobra, standardzik. Jestem 2 km stąd, ponad 2 km, 2150-2200 metrów i niestety wygląda, że jeszcze chyba z kilometr do tej wyspy, więc nie dolecę. No trudno. Jeszcze polatamy wokół wysp. O, zacina się nawet zasięg, jak widzicie. Ogólnie to wybrzeże z tej strony Palawanu nie słynie z tego, że są tu piękne wyspy, także może się uda dostać na Balabac na południu. Tam to miejsce słynie z pięknych wysp. Zobaczymy. Zostało mi jeszcze 39 km, czyli 40 minut myślę. Ale chciałem wam coś pokazać, coś co jest w sumie dosyć smutne. Znaczy nie do końca smutne, no ale... No w sumie smutne, już wam tłumaczę, o co chodzi. To nie jest smutne, to jest po prostu bawół wodny, który sobie siedzi w bajorku, one to lubią. A to, co chciałem wam pokazać, to są te palmy, które tutaj są. Nie widziałem tego jeszcze na Filipinach, widziałem to w sumie wcześniej w Malezji. Tutaj po horyzont się ciągną tak od kilometra mniej więcej palmy, które są zasadzone. One nie wyrosły naturalnie, tylko po prostu ktoś się zasadził po to, żeby olej wyrobić z nich i sprzedawać ten olej. To jest dobry biznes. Coś takiego ostatnio widziałem w Malezji w 2000 bodaj, tak, 16 roku, na początku 2016 roku. I może ta moda, ten sposób na zarabianie kasy przeszedł na Palawan, dlatego że Palawan z Malezją graniczy. Jest to o tyle smutne, że często wycinane są naturalne lasy, naturalna dżungla jest wycinana. Giną miliony zwierząt, które są ze swojego naturalnego habitatu wyrzucane, na przykład małpy różnego rodzaju i inne zwierzęta. Smutne, no ale dominujemy nad tą planetą i ją wykorzystujemy. I można to zobaczyć na własne oczy, wystarczy po prostu popodróżować. Kurde, ale się spaliłem. Brązowy. A czym bardziej brązowy się robię, tym bardziej jasne mam włosy. Na głowie też, chociaż tych niewiele. Okej, jedziemy dalej. Zatankować trzeba, bo już chyba nie dojadę na dwóch kreskach. Zobaczcie, tu sobie możecie porównać. Po lewej stronie naturalna dżungla, naturalny las, tak jak rósł od wieków, od tysiącleci, a po prawej stronie palmy zasadzone przez człowieka. Hello, can I get gasoline? Yeah, thank you. It will take a moment, I need to take all of this. Okay, thank you. Więc cyk. Standardowo.
Lejka tu nie ma, także nie kombinujemy. Ta pani w ogóle po angielsku nie mówiła, z którą chciałem pogadać. No ale to zależy od człowieka, no jeden mówi, drugi nie. To nie znaczy, że jest tak, że na południu ludzie nie mówią po angielsku. Zobaczymy. Już prawdopodobnie nic nie nagram, bo nie mam sprzętu, który może filmować, gdzie jest ciemno, a robi się coraz ciemniej. W każdym razie mogę wam powiedzieć, że skrótowo i wstępnie zauważyłem, że ludzie tutaj bardziej mi się przyglądają. No bo wiecie, jest tak, że turyści nie uczęszczali tutaj nawet podczas gdy można było przyjechać na Filipiny, co dopiero teraz. Teraz turysta tutaj to dla nich jest, co on tu robi w ogóle? Nie ma turystów na Palawanie, a co dopiero na południu Palawanu. Jest trochę białych, którzy tu mieszkają na pewno, a nowych twarzy na pewno jest niewiele. You want a picture? Okay.
Yes.
Hello. Ah, no problem. I will take it later. Thank you.
Thanks.